Witam pani Songul. Halo. Przepraszam, że przeszkadzam o tej porze, ale kobiety z sąsiedztwa pobiły właścicielkę tego telefonu. Ta kobieta zemdlała. Nie wiedziałam co robić. Wybrałam numer do ostatniej osoby, z którą rozmawiała. Co pani mówi? Jak się ona czuje? Podeszłam z nią do dyżurnej apteki, zmierzono jej ciśnienie. Czekam, aż dojdzie do siebie. Później odprowadzę ją do domu. Kobieta jest w opłakanym stanie. Proszę przy niej zostać. Przyjadę jak najszybciej. Poddaję się. Jesteś niebezpieczna. Zagrałaś lepiej od rasowej aktorki. Zasługujesz na Oscara. Skoro obiecałam, to chciałam wypaść jak najlepiej. Zrobiłam to dla ciebie. On już jedzie. Świetnie. Jest w drodze. Zadbałaś o resztę? Na ile starczyło środków? Mam nadzieję na więcej. Liczę, że nie zapomnisz o mnie, kiedy wrócisz do rezydencji. Nie zapomnę, ale dokończ, co zaczęłaś. Czas na kluczową scenę w filmie. Bardzo mi przykro, zawsze czekałam na ten moment. Potrafisz przyłożyć jak nikt. Miało być przekonująco. Inaczej się nie da. Pani Songül. To ja, proszę otworzyć. Jak pani wygląda? Co się stało? Co pan tu robi? B ben telefon... Przyjechałem jak tylko odebrałem telefon. Kto do pana dzwonił? Błagam, proszę stąd iść. Dobrze, ale dlaczego? Co się stało? Poszłam do sklepu. Zebrały się tam kobiety z okolicy, zaatakowały mnie. Czemu? Tak bez powodu? Plotkowały o tym, że u pana mieszkałam Oskarżają mnie o... Mówią, że zapraszam mężczyznę do domu Jestem niemoralna i nie mogę tu wrócić Wstydź się Hańba Wynoś się stąd Znowu zaprosiłaś mężczyznę? Źle to zrozumieliście. Tak nie można. Niesłusznie ją obwiniacie. Patrzcie go, są siebie warci. Nie masz wstydu. Dobrze jej tak. W porządku? Tak, to nic takiego. Proszę ze mną, chodźmy. Wynoś się. Zhańbiłaś się. Nie masz honoru. Źle się prowadzisz. Nie ma tu dla ciebie miejsca.